Niestety, Pani Aniu, ale w tym momencie, jak jest Pani w trakcie diagnozy nowotworu, nie jestem w stanie Pani pomóc. Musimy poczekać, aż wyniki będą jednoznaczne, czy jest, czy nie ma. Wtedy możemy podejść do spróbowania zabezpieczenia Pani, natomiast będziemy potrzebowali wszystkich badań, które Pani dzisiaj zbierze. Dobrze? W takim razie trzymam kciuki, żeby się okazało to jako fałszywy alarm. To jedna z najtrudniejszych rozmów, jakie prowadzę. I kiedy ktoś chce się zabezpieczyć, ale już jest za późno, wtedy wiem, że coś zrobiłem źle. Z panią Anią spotkałem się 3 miesiące temu. Mieliśmy zrobić dla niej polisę zabezpieczającą ją w razie choroby, w razie nagłego wypadku. Natomiast potrzebowała czasu, żeby się zastanowić. Ja to szanuję. Natomiast dzisiaj ten telefon, który dostałem, okazuje się, że już jest za późno, żeby wrócić do rozmowy. Polisę kupuje się zdrowym i jeżeli czym szybciej podejmiesz decyzję, tym lepiej dla ciebie, żeby ona faktycznie działała, kiedy faktycznie będzie potrzebna. Nie czekaj dłużej. Po prostu do mnie się odezwij.